Dzień dobry kochane, dzisiaj opowiadamy o rumieniu latem, a konkretnie jakie odpowiednie sposoby możemy zastosować, żeby taki rumień zniwelować, czyli rumień przede wszystkim posłoneczny, gdy skóra jest przegrzana, gdy nadużywałyście nie tylko kąpieli słonecznych, ale często przebywałyście w basenie, w jeziorze czy w morzu, no i wtedy zaczyna pojawiać się rumień, a co za tym idzie podrażnienie. Co w takim razie zrobić? Zacznijmy od tego, że rumień jest już bardzo silnym sygnałem ostrzegawczym płynącym z naszej skóry. Przede wszystkim to już może być poparzenie posłoneczne pierwszego stopnia. To jest absolutnie sygnał momentalnie, żeby z tego słońca zejść. Ale, tak jak wspomniałam we wstępie, może na skutek połączenia kilku czynników, bo może być i słońce, może być przegrzanie, wysoka temperatura, bądź częste stosowanie kąpieli w morzu, przebywanie w morzu, w jeziorze czy w basenie. Wtedy dochodzi do naruszenia płaszcza hydrolipidowego i w rezultacie dochodzi do wypłukiwania też lipidów naskórkowych, do przesuszenia i na bazie przesuszenia też taki rumień może się pojawić. Więc absolutnie numero uno, co takiej skórze należy zapodać w pierwszym momencie. Najważniejszą kwestią to jest ochłodzenie tej skóry. W jaki sposób tu Wam będę właśnie podawała kilka takich sposobów. Ale przede wszystkim coś, co warto, żebyście miały w szczególności na wyjeździe, to woda termalna. Woda termalna może Wam towarzyszyć wszędzie. Taka woda termalna, którą spryskacie momentalnie twarz, tylko żebyście już nie przebywały na tym słońcu, to jest bardzo ważne, też wspomoże regenerację skóry. I teraz możemy tej wody termalnej zapodać bardzo, bardzo dużo. Spryskać tą skórę nawet przez dobre pół minuty. Delikatnie osuszyć i nawet kilkukrotnie powtarzać taką czynność. To już będzie dosyć pomocne. Minerały zawarte w wodzie będą mineralizowały skórę, tym samym ją uspokajały. To ważne. Kolejna rzecz. To już wspominam w wielu, wielu filmach. Weźcie na wyjazd ze sobą esencję, bądź po prostu, jeżeli rumień Wam się pojawił tutaj w warunkach domowych, to wiadoma sprawa, że warto mieć esencję w łazience. Esencja, jeszcze raz powtórzę, kosmetyk wywodzący się z Korei, który istnieje pomiędzy, znaczy jego miejsce jest pomiędzy tonikiem a serum. To jest kosmetyk, którego zadaniem jest przede wszystkim nawilżenie i złagodzenie skóry. On zawiera kilka rodzajów różnych substancji. Może być to mucyna ślimaka, mucyna roślinna, kwas hialuronowy, kwas poliglutaminowy, aminokwasy czy peptydy, bądź po prostu inne substancje nawilżające.
Z reguły ma lekką, wodnistą lub bardziej żelową konsystencję. I on szybciutko przynosi ulgę skórze. Może stanowić dwie role, i toniku, i esencji, więc na wyjeździe warto mieć esencję, która zastąpi Wam jednocześnie tonik. I co robimy? Jeżeli pojawił się rumień, no to oczywiście esencja musi być stosowana regularnie, codziennie w każdej pielęgnacji, rano i wieczorem, ale jeżeli zejdziecie z takiego słońca, to przede wszystkim, jak zauważyłyście, że Wasza skóra jest zaczerwieniona, co robimy? Jakkolwiek ona teraz nie chce dotyku, to bardzo ważne jest to, żeby spłukać z niej filtry. Więc oczyszczamy bardzo, bardzo delikatnie olejkiem myjącym skórę. Następnie bardzo delikatnie, dużo krócej niż zazwyczaj, żelem myjącym i szybciutko nakładamy esencję, bardzo dużą ilość. Staramy się delikatnie wmasować, a nie osuszać, bo chodzi nam o to, żeby te substancje aktywne zawarte w esencji zadziałały jak najintensywniej. To jest pierwszy sposób. Jeżeli chcemy przedłużyć działanie esencji, możecie nasączyć, mogą być to waciki, choć lepiej będzie gaza, nasączyć gazę esencją i nałożyć taką nasączoną esencją gazę na 15 minut. To też będzie duża ulga. Jeżeli nie macie esencji, można to samo wykonać z tonikiem, czyli okłady z toniku. Chodzi o to, żeby przez pewien czas, przez przynajmniej te 10-15 minut było coś chłodnego na twarzy. Można jeszcze, żeby zintensyfikować to działanie, włożyć esencję lub tonik do lodówki. To też będzie bardzo pomocne. Kolejna rzecz, maska żelowa. Maska żelowa, która będzie taką maską SOS i tu możemy też wykorzystać dwa różne kosmetyki. Możecie mieć gotową maskę żelową, możecie mieć na przykład żel z kasztanowcem, żel z arniką, który kupicie w aptece. Wkładacie sobie taki produkt do lodówki i grubą warstwą nakładacie na 15 minut. Zdejmujecie delikatnie, przykładając chusteczki bądź ręcznik papierowy. To też Wam w dużej mierze pomoże. Maska w płachcie, to już też niejednokrotnie mówiłam. Maska w płachcie koniecznie też uprzednio włożona gdzieś na 5-10 minut do lodówki, też przepięknie zdejmie to uczucie ciepła. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, że jeżeli pojawił się taki rumień posłoneczny w szczególności, czy po prostu po całym dniu takim wakacyjnym, żeby go jak najszybciej zdjąć, czyli po prostu zwężyć naczynia krwionośne i ochłodzić. W takim wypadku będzie również bardzo pomocny masaż zimnym wałkiem. Wałkiem, który również był w lodówce. Ale nie robimy intensywnego masażu, tylko tu chodzi o taki masaż bardzo głaszczący. Ten wałek ma być naprawdę chłodny. Uprzednio, przed masażem wałkiem, nakładamy sobie albo esencję, albo serum żelowe nawilżające, po którym ten wałek będzie sobie mógł swobodnie sunąć. Taki masaż wbrew pozorom wcale nie powinien być długi, bo raptem może 2-3 minutowy. Tu nie chodzi o to, żeby znowu pobudzić krążenie, bo by było to paradoksalne, tylko żeby to był krótki masaż, żeby przejechać tym delikatnym wałkiem.
Kolejna rzecz. Możecie wykonać sobie domową maseczkę, jeżeli nie posiadacie jakiejkolwiek, to domową maseczkę ze startego ogórka uprzednio włożonego do lodówki. Trzemy na tarce ogórka obranego ze skórki, bo tam niestety najwięcej z reguły znajduje się pestycydów, więc żeby pozbyć się tych substancji, żeby pestycydami nie zadziałać na naszą już uwrażliwioną skórę, to trzemy tego ogórka. Możecie jeszcze taką startą maseczkę włożyć na sekundkę do lodówki i obłożyć się tym startym ogórkiem. To też jest przeogromna ulga. Żeby to Wam nie spływało po twarzy, możecie na to nasączoną dodatkowo jeszcze w wodzie termalnej gazą przykryć skórę i pozostać tak na 15 minut. To zawsze bardzo dobrze skutkuje. Jeżeli nie macie żadnej z tych wymienionych rzeczy, to tutaj warto wtedy poświęcić swoje serum żelowe i możecie takie serum żelowe nałożyć w grubszej postaci, choć oczywiście liczymy się z tym, no, że będzie to większy wydatek, bo wiadoma sprawa, że serum żelowe jest znacznie droższe niż chociażby duża esencja czy duża maska nocna. Ale jeżeli nie mamy nic, to takie serum żelowe też będzie pomocne, oczywiście znowu uprzednio włożone do lodówki. To jest bardzo ważne, ale nie tylko takie rzeczy typowo fizykalne będą Wam pomocne. Przede wszystkim nie należy wpadać w panikę, bo to jest najgorsze, dlatego że tutaj ten rumień będzie nam się jeszcze bardziej zwiększał. Może być tak, że ten rumień pojawił się nie tylko na skutek działania słońca, ale w ogóle na skutek różnorakich czynności czy takiego zabieganego dnia. Dlatego w kwestii tutaj działania łagodzącego pomoże Wam również ćwiczenie oddechowe. Najprostszym ćwiczeniem oddechowym to jest zrobienie bardzo głębokiego wdechu, zatrzymanie dosłownie na chwilkę. Po prostu zatrzymujemy wdech i robimy długi wydech. Możemy też oddychać po kwadracie, czyli robimy wdech na 4 sekundy, zatrzymujemy na 4 sekundy i wypuszczamy powietrze również na 4 sekundy. Wierzcie mi, że to też pomaga. Oddech potrafi wyprowadzić nas bardzo na prostą i właśnie również, jeżeli chodzi o te receptory skórne, to też będzie dawał im taki sygnał. Więc możemy sobie najpierw zapodać te wszystkie maseczki, sera, bądź właśnie zrobić sobie okład, a do tego jeszcze ćwiczenie oddechowe. W tej kwestii bardzo pomocna będzie również medytacja bądź relaksacja. Macie tego mnóstwo na YouTubie. Możecie znaleźć różne medytacje prowadzone, bądź po prostu otworzyć sobie okno i właśnie głęboko pooddychać, pobyć tu i teraz. To są rzeczy, które bardzo uspokajają. Uspokajająca również będzie muzyka relaksacyjna, która Was wprawi w taki troszeczkę jakby trans, właśnie w odpowiedni relaks, tak żebyście nie były pobudzone. Bo najczęściej jest tak, że gdy pojawia się rumień, to my jeszcze dodatkowo panikujemy, oddech się przyspiesza, a to tylko jeszcze skutkuje zwiększeniem takiej reakcji skóry. Więc musimy zrobić wszystko, żeby zadziałać właśnie w odpowiedni sposób.
I teraz, jeżeli nie macie w ogóle z żadnych tych rzeczy, które tutaj Wam powiedziałam, to jeszcze bardzo dobrą kwestią, coś co powinnyście zawsze trzymać, czy u siebie w domu, czy właśnie na wyjeździe, to zakupcie już teraz piankę z pantenolem, którą dostaniecie w aptece. Pantenol, czyli witamina B5. To jest substancja o właściwościach silnie łagodzących. Dlaczego ją wymieniam na samym końcu? Dlatego, że z pianką z pantenolem to nie jest wcale taka ultra prosta sprawa, bo te wszystkie rzeczy, które tu Wam zapodałam, to są preparaty żelowe. Pianka, ona ma też właściwości takie troszeczkę natłuszczające, tam są dodatkowe jeszcze substancje. Testowałam to na sobie, testowałam to na innych osobach i teraz niestety z pianką właśnie ta nieprzyjemna sytuacja jest taka, że ona oczywiście zdejmie Wam rumień, tak w istocie jest, ale przez pierwszych na przykład kilka minut będziecie musiały się namęczyć z jeszcze większym pieczeniem, szczypaniem i będziecie miały wrażenie, jakby Wam rozsadzało głowę. Tak moja skóra już kilkukrotnie zareagowała, później zdjęcie rumienia było fantastyczne, ale rzeczywiście pianka piance nierówna, więc tutaj musicie zauważyć, co na Was działa najlepiej. Jednocześnie, co możemy jeszcze zrobić? Bardzo dobrym preparatem, który Wam zdejmie rumień, już z takich gotowych, to jest Cicalfate z marki Avène. To jest preparat, który stosuje się po zabiegach. Tylko polecam Wam nie emulsję, a krem. Krem jest bardzo ciężki i może się wydawać takim mocno odżywczym, obciążającym kremem. Natomiast to jest krem, który dosłownie w pół godziny, godzinę zdejmował mi taki rumień, nawet po zabiegach laserowych, po zabiegach z nakłuciami, po mezoterapii. No może po mezoterapii, przepraszam, głębokiej bym go nie zastosowała, dlatego że tutaj ze względu na substancje takie natłuszczające lepiej tę skórę zostawić z czymś lżejszym. Natomiast rzeczywiście tutaj nawet po zabiegach z medycyny estetycznej to jest znakomity produkt, który w okamgnieniu będzie Wam tą skórę łagodził. Nie stosujemy go przewlekle, dlatego że on niestety potrafi działać komedogennie, więc tutaj jedno, dwurazowo zastosowany będzie ok. Ale tak jak Wam mówię, tutaj kilka macie tych innych sposobów. Zaczynamy od tych najlżejszych. Pamiętajcie, albo woda termalna, albo tonik, albo esencja. Warto to zawsze mieć w swojej kosmetyczce, bo to Wam uratuje twarz, dosłownie. I jeszcze kolejna rada. Jeżeli już rumień posłoneczny, czy w ogóle taki wakacyjny, jak to ja mówię, Wam się pojawił, to żeby Wam do głowy nie przyszło, aby następnego dnia, no bo już zszedł ten rumień, zrobiłyśmy wszystko wieczorem, aby następnego dnia bezkarnie wyjść na słońce. Najgorsza rzecz. I teraz pewnie czymś Was zaskoczę, bo unikamy słońca, ale jednocześnie nawet zdrowiej dla Waszej skóry byłoby od razu z samego rana nie nakładać filtrów, tylko raczej poprzebywać w pomieszczeniu, bo filtry niektóre potrafią również podnieść temperaturę skóry i potrafią znowu spowodować rumień, więc lepiej by było tej skórze dać odtajać.
Czyli zwyczajnie w świecie zaszyć się gdzieś troszeczkę w ciemniejszym miejscu i przede wszystkim bardzo ważne, przebywać w cieniu. Takie są moje rady, dziewczyny, pamiętajcie o tym i nie lekceważymy nigdy rumienia. Rumień jest bardzo, bardzo ważnym sygnałem płynącym z naszej skóry. To jest już poparzenie pierwszego stopnia. Im więcej tego rodzaju sytuacji latem, tym macie większe ryzyko powstania przebarwień i nierównomiernego kolorytu. Nie tylko już w takim końcowym procesie lata, ale w ogóle w późniejszym życiu. Takie rzeczy się utrwalają. Czyli im więcej poparzeń słonecznych, tym bardziej uwrażliwione komórki melanocytowe, czyli komórki barwnikowe, tym bardziej rozregulowany proces melanogenezy, tym bardziej uaktywniony enzym tyrozynaza, który będzie efektywnie wpływał pobudzająco na melanocyty i będą Wam się pojawiały plamki. Więc weźcie do serducha i wdrożcie w życie. Mam nadzieję, że będzie jak najmniej takich okazji, żebyście musiały to wykorzystać, ale jeżeli tak będzie, to weźcie moje tutaj takie właśnie, taki cały program SOS zastosujcie, a skóra Wam odwdzięczy się po prostu złagodzeniem i takim odetchnięciem. I jeszcze ostatnia rzecz. Następnego dnia, to jest też bardzo ważne, oprócz tego, że unikamy słońca, to staramy się zastosować taką bardzo nawilżającą pielęgnację, bez pominięcia jakiegokolwiek kroku. Czyli mamy tonik, esencję, serum nawilżające, lekki krem nawilżający. Warto jeszcze kolejnego dnia znowu nałożyć maskę w płachcie bądź maskę nocną. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania dotyczące rumienia, czy jakiekolwiek inne, to oczywiście zadajcie mi je w komentarzu. Jeżeli takie materiały, te krótsze, Wam się też podobają, poproszę o łapkę w górę, żebym wiedziała, w jaki sposób tutaj się rozwijać dalej. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!